Siema, siema. Moja jestem X Okruszek. Okruszek. Tak. Dzisiaj wam pokażę mój ulubiony serwer Minecraft Survival mm, jeden osiemnaście, chyba bodajże szesnaście i siedemnaście. Wzwyż, <clears throat> no wzwyż szesnaście. jeden kropka szesnaście, tak? Yy, zapraszam do zostawienia suba i lajka, łapki w górę. No i co? O, chciałem wam powiedzieć wesołego nowego roku, wesołych świąt i wszystkiego najlepszego. Jakbyście mogli, to napiszcie w komentarzach, co dostaliście.
Hej!
Jesteśmy z Puszkiem, który nie wiem, czy dzisiaj w ogóle wbije na ten serwer z jego lagami serwer, no internetowymi. No to może być różnie. Ale niektórzy pewnie wiedzą, że...
Włączam, widzowie, widzowie, włączam czwartego Minecrafta i mnie wywalam takie lagi.
<laughs> Niektórzy pewnie wiedzą, znajomi, z którymi grałem, że potrafił mój internet dosięgać do sześciu tysięcy pingu. Ale cóż, zapraszam was do oglądania. Yy... <clears throat> Teraz chciałbym wam pokazać ogólnie mój domek itp. Wczoraj o trzynastej trzydzieści wystartowała nowa edycja, więc ja tu biedak jestem. Właśnie miałem kopać ten beton, który przed chwilą sobie zrobiłem. Ale mój ping też nie jest dobry. Jak... No, dwieście, dwieście sześćdziesiąt pingu.
Mm, o mój lepiej. Ja przed chwilą miałem zero pingu.
No, a ja mam dwadzieścia F P S-ów. Ja mam jakiś max F P S-ów?
Ja mam jakiś max mojego kompa. Cholera, mój komp nie wytrzyma i sam wybuch.
Czekaj.
Wybuchnie, jak, jakby cały świat zapalił T N T w Minecrafcie.
Nie, bo... Mm, gdzie się zmieniało, tak by the way? Eee, <clears throat> jak to było? O czym ja gadałem? Z dwa... Nie wiem. Serio nie wiem, jestem głupi i nie wiem. F P S. Tak, F P S-y. Render distance sześćdziesiąt cztery. Smooth lighting.
Nie wiem, czy w ogóle Minecraft mi się odpali, mam takie lagi.
A to co to? Nie wiem. Miałem wam dzisiaj pokazać. To, to nie jest mega ważne. Ale to zaraz.
Jak odpali mi się Lunar, klient,
Chcę... To będzie fajnie.
Lunar, Jest i zadziała na nim gra, i zadziała na nim wszystko. I zadziała.
Teraz idę wam pokazać moją działkę. Zapraszam was na ten serwer.
Minecraft.
Mm, ja ze dwóch.
Minecraft, o, o, o.
Poda.
O mój Minecraft, o, o, o. Wbijam na serwer.
Jesteśmy już. Tu, tutaj. Okruszek sto pięć. Działkę tak nazwałem. Na razie tu nic się nie dzieje. Na tamtej edzie byłem full netherite'owy i to było fajne, ale tutaj jak widzicie, tutaj mam skrzyneczkę, w której na razie jest syf.
Tak.
Reszta itemków. No tutaj zrobiłem mury na razie na jednego czanka. A, już mam odpalone cały czas. Super! Nie wiedziałem. Na jednego czanka to jest zrobione. Ale co lepsza, tutaj się buduje domek. Jak widzicie, tu już zrobiłem ścianę z betonu białego. Tutaj mamy jakieś skrzyneczki.
I słuchajcie, jak zostawicie lajka, uda mi się wejść na serwer.
Drewno, kamyczek. No, macie zostawić lajka, tak. My sobie zrobimy tyle, co się będzie dało białego betonu i wracam do was za chwilę. Dobra, my już jesteśmy. Puszkowi się udało wejść, więc gicik.
Siema.
No, siema. Jakbyście zauważyli, to tutaj zbudowałem, zmieniłem kolor celownika, odłożyłem <clears throat>
Nie no, mi znów jakiś błąd wyskoczył.
o, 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 odłożyłem itemy i właśnie idę się zabić. Zobaczcie. Samobójstwo. Mm, nie umiem pisać. Samobójstwo. Jej, oj tak. Mm, oj tak. Zabiłem.
Patrzcie na mnie, patrzcie na mnie.
Ale... No, super. Mam full jedzonka!
Patrzcie na mnie. Ej, Olo, pokaż. Samobójstwo zrobiłem.
No. Faworyt. <laughs> Zamach na swoje życie. Jak chcecie, to
Dzisiaj mnie nie da teraz gdzieś tepnąć, bo...
dodawajcie na D C. Mój D C to... To... Nie wiem. Chyba X okruszek... E, e, kurde. X okruszek hashtag dwa trzy dziewięć cztery. Tak. No. No tak.
Jak twoja działka się nazywała?
E, No nie, moby tu będą szły. X M X y, dodaję każdego do znaj na D C i możemy se pograć, pogadać.
No.
Tylko jak będę miał czas. Mhm, i będę mógł.
Zawsze masz czas.
Ja zawsze mogę grać. No nie powiedziałbym, ale... No teraz mogę se pograć.
O którym bym powiedział?
Jakieś parę...
Prawie to wszystko dla was, bo znowu mi wywaliło, nawet konto mi może wywalić.
Nie, jest Puszek sto pięć.
No jestem, ale mi, nie, mi się nie da, nie da, nie da. I się ruszam, jestem, i się ruszam teraz. Siema, kolano, Marian.
Ogólnie gracze na tym serwerze są bardzo mili.
Nie, nie mili, bo dziś nas okradł.
Nie każdy. No, oddał.
Dwie osoby nas dziś ukradły.
Dwie osoby. Dwie osoby dwa razy.
I jedni
Nie no, nie. A może? Dobra, to nieważne. Tą sprawą się zajmiemy po odcineczku. Miałem zamiar nagrać jeden osiem, ale mi to... Nie chciałem grać, nie chce mi się grać na jeden osiem, widzowie. Tu będzie się pojawiał Minecraft Hardcore odcinki. Więc zapraszam do subskrybowania z dzwoneczkiem, ale na...
ze mną z Puskiem, z bzy, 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 bzy,
na singlu. Na singlu, na... Będę grał sam. O! Pan Pepe, pan Paweł. Patrzcie to. To jest, to jest super. On się ze mną wita, jak ja nagrywam. <laughs> Dobra. Po, po, pozdrawiam ciebie, Paweł, a Wiktor, ty bądź cicho, tak? Chcecie, chcecie, wylosuję... Napi...
To do mnie ktoś dzwoni, masz problem.
Kłamiesz. E, napiszcie swój nick w komentarzu.
Nie.
E, wyciszamy go.
<laughs> Żartuję, dobra, już nie będę.
Wyciszony. Dobra.
Nie!
Wy... Nie no, żartuję, nie wyciszyłem cię. Ale nie rób tak. E, napiszcie swój nick w komentarzu, to będę losował, jak w ogóle wejdziecie na ten serwer, polecam. E, I e, w, w opisie macie I P. No, to ten, to wylosuję jedną osobę, która będzie miała ze mną działkę. Więc polecam. A ja tu kurde się męczę! Dobra, to ja ze dwóch. E, dobra, jesteśmy. Właśnie zebraliśmy beton i wróciliśmy do domku specjalną komendą.
E, poczekajcie, jest takie coś? Jest. To coś gdzieś mnie tepnie?
I
E, mój ping jest super.
widzowie, mi wywala Minecraft co sekundę.
Nie, mam lagi.
To wywala.
Super. Chciałbym się z wami pożegnać. To by było na tyle w tym oto odcineczku. Zostawcie suba i lajka po więcej. Yy, odcinki z Puszkiem, odcinki z Pepe, panem Pawłem i wszystkimi innymi. Yy, mój Discord, mój Twitch, tam czasami są streamki, jeden był na razie tylko. Zapraszam na Discorda. Yy, napiszcie w komentarzach ten swój nick, to wam dodam. Do was dodam. Po prostu, po prostu napiszcie. No i napiszcie jeszcze, co dostaliście na święta. Ja się z wami, ała, żegnam.
Co się ruszasz? Co się ruszasz?
Żegnam. No to Naura, pożegnaj się.
Laura, Laura.
I